No i kolejny dzień się zaczął dla Agatki. Agatka się wyspała. Ciotki nic złego nie donoszą, same dobre rzeczy. Czyli jest ok. No i zaczynamy znowu kolejną taką samą zabawę. Ale Agatka może dopiero zaczyna się bawić, to może będzie bardziej łaskawa. No chodź, no chodź tutaj, zobacz. No tu jest tunel. No chodź. No nie, no Agaciu. Znowu. Przecież wszyscy umrą z nudów. Kolejny taki filmik, że kotek leży na pleckach. Zobaczcie przy okazji, jak ładnie się goi ranka. Uszka się robią bielsze. No, ale oczywiście pani Krystyna musi się nastawić, że jak przyjedzie do niej Agatka, to będzie miała i czerwone uszy, i czerwone oczy. No bo tak ona ma, że jak się zestresuje kotek, to zaraz, no chodź. Chodź się pobawimy. No popatrz. No chodź, kochanie. Wczoraj ci się podobało. Może jeszcze spróbujemy z motylkiem? Może się okaże, że ty jesteś dziewczyna motylkowa. Hmm? No chodź. No chodź, piłeczkę <laughs> połapiesz. Tak, zdecydowała się Kicia. No pięknie. Nie uciekaj. No chodź, łap piłeczkę. <laughs> Agatka, ty nie jesteś mistrzem po prostu szaleńczej zabawy, powiem ci. Taki kochany koteczek, tak? Taki kochany koteczek. No. Czekaj, wiesz co? Może zobaczymy, jak ty reagujesz na motylka. Powiedz mi, chodź tutaj. No zobacz, co ja tu mam dla ciebie. Tylko czy to jest ten działający? Tak. No zobacz. No, no proszę. Jakieś zainteresowanie. No. Ojejku, a co to? A co to? Tak się zestresował kotek?
<laughs> No, doczekałam się skoku, ale wtedy oczywiście miałam kamerę wyłączoną. Chyba to nie jest ulubiona zabawka Agatki. Chyba nie. Jednak wędeczka to jest to. Żadne tam wynalazki. Wynalazki to są dla kociaków, a Agatka to już ma z 2 latka. To już nie jest kociaczkiem. Tak, już jest takim po prostu wesołym kotkiem w sile wieku. Wesołym, młodym kotkiem. No, chodź tutaj. Chodź. Chodź tutaj, kochanie. Chodź. Gdzie ty spałaś w nocy? Musimy spytać ciotek. Czy korzystałaś z tego mięciutkiego legowiska? Zaraz nam na pewno wszystko opowiedzą, wiesz? Bo one nie śpią po nocach. Niektóre te ciotki. Nie wiem, jak one żyją, naprawdę. Całe noce nie śpią. No, chyba nie słyszały, jaki sen jest ważny dla człowieka. Chyba im nikt nie powiedział, no, tym ciotkom. Dzięki temu to ty masz opiekę i wszystkie inne kotki mają nocną opiekę. Pamiętasz, jak to jest, że to jest nocna i świąteczna pomoc medyczna. Tam, a u nas jest nocna i świąteczna pomoc obserwatoryjna. No i to jest jednak po prostu, tej zabawy nic nie przebije. Myślę, że jest to zabawa taka medytacyjna nawet, że można tak sobie siedzieć i machać wędką Agatce, a myśli sobie płyną jak chmurki po niebie. O, patrzcie, normalnie można się hipnotyzować wręcz. Czyli teraz hipnotyzujemy, że dzisiaj będzie dobry, dobry dzień, piękny dzień, że będzie dużo uśmiechu, dużo radości, takiej po prostu, że żyjemy, że jesteśmy, że Agatka ma domek, tak? I tego Wam wszystkim życzę. Już nie mówię papa, bo potem